Cześć, witam Was na kanale I O T i dzisiaj pokażę Wam najtańsze, aczkolwiek na pewno nie najgorsze karty wideo, jakie można obecnie kupić. No dobrze, ale po co właściwie karta wideo i dlaczego mówię o tym w kontekście I O T? Otóż każda z osób, która interesuje się tematyką związaną właśnie z wszelkiej maści mikrokomputerami, na pewno nieraz potrzebowała podpiąć na przykład takie Raspberry Pi do monitora. Czy to ze względu na jakąś wstępną konfigurację, czy to ze względu na błędy, czyli ogólnie mówiąc troubleshooting, albo po prostu przez brak możliwości skonfigurowania połączenia S S H, gdzie moglibyśmy się dostać do takiego mikrokomputera zdalnie. Pół biedy, jeśli mamy wtedy pod ręką jakiś standardowy monitor, ale co jeśli mamy do dyspozycji na przykład tylko laptopa albo komputer stacjonarny? I tu cała na biało wjeżdża właśnie karta wideo, dzięki której możemy na naszym laptopie, czy właściwie dowolnym innym komputerze, wyświetlić obraz przechwycony z portu H D M I Raspberry Pi, czy też dowolnego innego mikrokomputera, komputera czy serwera. O ile wcześniej koszt takiej karty był dosyć zaporowy, bo za urządzenia firm na przykład takich jak Elgato czy Avermedia należało wydać po kilkaset złotych, natomiast te tańsze karty nie nadawały się za bardzo do niczego. Dlatego wcześniej kart wideo używały głównie osoby, które potrzebowały ich do streamowania na przykład gier z konsol, czy przechwytywania obrazu z kamer wideo czy aparatów cyfrowych. Czyli na przykład wszelkiej maści streamerzy, youtuberzy i tak dalej. Natomiast teraz sytuacja na rynku jest zupełnie inna i już właśnie za trzydzieści złotych, a często nawet taniej, jeśli uda nam się skorzystać z jakiejś dobrej promocji, możemy dostać kartę wideo, która zwłaszcza do zastosowania, o których mówiłem wcześniej, nada się doskonale. I wszystko to dzięki firmie Macrosilicon i wyprodukowanemu przez nią chipowi M S dwa tysiące sto dziewięć. Karty właśnie na bazie tego chipu praktycznie opanowały rynek tanich kart wideo. Tak więc, jak widzicie, tych tanich kart jest cała masa, ale czym one właściwie się różnią? Otóż, y, według naszych chińskich przyjaciół, chociażby tym, że są wersje na U S B dwa zero i U S B trzy zero. Oczywiście jest to bzdura i wersja z U S B trzy zero od tej z U S B dwa zero różni się tylko i wyłącznie wewnętrznym kolorem wkładki. Właśnie widzicie, jak wygląda wnętrze takiej karty na rzekomo U S B trzy zero. Przypomnę tylko, że przewody U S B trzy zero potrzebują do działania co najmniej dziewięciu żył. Tu jak widać pięć się gdzieś zgubiło i mamy dokładnie tyle, ile przy standardzie U S B dwa zero. Dobra, skoro już wiadomo, że różnicą nie jest standard U S B, To co w takim razie? Otóż kilka rzeczy. Po pierwsze, niektóre karty tego typu nie posiadają radiatora na chipie, przez co potrafią się przegrzewać, co może skutkować nawet trwałą awarią i ciężko to sprawdzić na odległość, natomiast jeśli kupicie którąś z tych kart, to uczulam Was, żeby sobie to od razu sprawdzić. Pod filmem podam też link do sprzedawcy, u którego samemu kupiłem jedną z tych kart, a która taki radiator miała od razu zamontowany. Druga sprawa to wybór pomiędzy wersjami typu pendrive, a taką z kabelkiem. Zdecydowanie polecałbym Wam wybrać tą z kabelkiem i to z kilku względów. Niestety takie złącze U S B, które jest przylutowane bezpośrednio do płytki drukowanej, to zdecydowanie najsłabsze ogniwo takiej karty i łatwo go uszkodzić, chociażby przez szarpnięcie za przewód H D M I. Poza tym może się okazać, że będziecie mieli za mało miejsca wokół danego gniazda U S B, w które chcecie wsadzić właśnie tą kartę wideo, chociażby przez bliskość innych używanych przez Was portów. I żeby taką kartę podłączyć, trzeba będzie i tak użyć jakiejś przejściówki. Ostatnia znacząca różnica to wersja danego firmware'u, a może nawet wersja samego chipu zastosowanego właśnie w tych kartach. I tu teoretycznie w grę wchodzi kilka rzeczy. Na przykład maksymalna rozdzielczość wejściowa, czy też maksymalna ilość F P S-ów. Natomiast powiem Wam, że jak dla mnie to jest to trochę taka loteria. Nie za bardzo bym wierzył temu, co podaje dany sprzedawca. Na przykład właśnie ta karta w ogóle nie chciała współpracować z moim aparatem, czyli Sony A siedem trzy, niezależnie od tego, jaką wybrałem rozdzielczość czy ilość klatek na sekundę. Ten model natomiast był w stanie przechwycić obraz z bezlusterkowca, ale tylko w trybie P A L, czyli dwudziestu pięciu klatkach na sekundę i rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, czyli Full H D, jak również dziesięć osiemdziesiąt i. Przy przełączeniu w tryb N T S C i trzydziestu F P S-ach lub też wybraniu po prostu dowolnej większej rozdzielczości, karta nie przechwytywała obrazu w ogóle. Z kolei ta karta działała z moim aparatem bez najmniejszych problemów, niezależnie od tego, czy był w trybie P A L czy N T S C, oczywiście również tylko w rozdzielczości Full H D. Jak zatem wygląda sprawa przechwytywania obrazu z rzeczy, które interesują nas najbardziej, czyli mikrokomputerów? Na pierwszy ogień idzie Raspberry Pi cztery. Jak widzicie, wszystko ładuje się bez problemu. Tu przy okazji taki drobny tip dla osób, które chcą używać takiej uniwersalnej przejściówki H D M I właśnie z mikro i mini na pełnowartościowe. Jak widzicie, niestety nie jest to zbyt szczęśliwe rozwiązanie ze względu na układ portów w Raspberry Pi cztery, gdyż blokujemy złącze U S B C. Tak samo zresztą wygląda sytuacja z Raspberry Pi zero. Tak więc musicie mieć to na uwadze, jeśli chcecie używać, y, podobnych przejściówek. Ok, jeśli już przy Raspberry Pi jesteśmy, to tak samo bezproblemowo każda z kart współpracuje zarówno z wersją trzecią, jak i z Pi zero. Z klonów przetestowałem Rock Pi cztery B i tu również wszystko działa bez najmniejszych problemów.
Warto też dodać, że każda z tych kart bez problemu poradziła sobie z sygnałem cztery K sześćdziesiąt herców wychodzącym z karty graficznej standardowego komputera. Co więcej, całkowite opóźnienie nie przekraczało wtedy siedemdziesięciu ośmiu milisekund przy dokładności pomiaru wynoszącej plus minus szesnaście przecinek siedem milisekundy. Dobra, ale jak właściwie należy z tego wszystkiego korzystać? Czy potrzebne jest jakieś specjalne oprogramowanie? Czy może są jakieś ograniczenia dotyczące systemu? Jak to wszystko właściwie wygląda? Otóż całość działa w systemie na przykład Windows na zasadzie takim samym jak kamera U S B, czyli plug and play. Z tą różnicą, że tworzone są w systemie dwa osobne urządzenia. Jedno do przechwytywania wideo, a drugie do przechwytywania audio. Urządzenie natomiast nie wymaga do działania żadnych dodatkowych sterowników. To samo tyczy się systemu macOS. A jak sprawa wygląda na Linuxie? Również działa, ale może być drobny problem z błędnym wykryciem karty wideo, jedynie właśnie jako urządzenie U S B audio. Jeśli interesuje Was, jak w systemie Linux to naprawić, odsyłam do linku w opisie. Z takich rzeczy, o których jeszcze warto wspomnieć, to na przykład konfiguracja audio, o której już troszeczkę wcześniej wspomniałem, ale tym razem pod Windowsem. W przeciwieństwie do kart wideo takich jak chociażby Elgato czy takich standardowych kamerek internetowych, to tu, aby przechwycić dźwięk, musimy wskazać osobne źródło. Będzie nim w przypadku właśnie tych kart cyfrowy interfejs audio. Pamiętajcie o tym, bo inaczej dźwięku po prostu nie będzie i tyczy się to również oprogramowania do streamowania, takiego jak na przykład właśnie O B S Studio. Po prostu należy dodać osobne źródło dźwięku, pomimo że teoretycznie mamy już automatycznie utworzone źródło dźwięku sygnału H D M I. Tak więc, jak widzicie, ze względu na swoje ograniczenia, a raczej powinienem powiedzieć taką losowość, karty tego typu średnio nadają się, jeśli chcemy nagrywać siebie samego, czy też dowolny inny cel. Znaczy nadają się, ale niekoniecznie będą działać, więc to takie troszkę chybił trafił. Natomiast są wręcz idealne, jeśli źródłem sygnału ma być dowolny mikrokomputer, czy też generalnie mówiąc pełnoprawny komputer, czy też tam serwer, cokolwiek innego. Moim zdaniem taka karta wideo przyda się właśnie w szczególności widzom tego kanału. Ale to jest oczywiście tylko moje zdanie, a wy napiszcie w komentarzu, czy się z nim zgadzacie, a może znajdziecie jeszcze jakieś inne ciekawe zastosowanie dla tego typu urządzenia. Teraz jest również świetny moment na zasubskrybowanie kanału I O T i pamiętajcie o kliknięciu w dzwonek, żeby nie przegapić żadnych nowości. Ja już się z wami żegnam, a kolejny odcinek znajdziecie jak zwykle po lewej stronie.